Cześć wszystkim, mamy piątek i omówimy sobie to, co wydarzyło się w ostatnim czasie. Omówimy sobie F O M C, omówimy sobie wydarzenia po F O M C i omówimy sobie pompkę po F O M C. Także chwila ogłoszeń dla Was i przechodzimy do odcinka.
Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu.
Słuchajcie, ważne jest to, że nagrywam ten odcinek o godzinie trzynastej, w piątek o godzinie trzynastej, Wy będziecie to oglądali o godzinie dziewiętnastej. E, o tyle jest to istotne, że no właśnie, do dziewiętnastej może się sporo zmienić, e, no jednakże myślę, że nie aż tak bardzo dużo. Dobra, zacznijmy od Bitcoina, bo myślę, że on jest tutaj, e, królem, on najwięcej nam oddaje emocji na rynku, ale nie tylko, o tym będziemy sobie za chwilę też mówili. Em, generalnie w środę nagrywałem o tym film z trochę przewrotnym tytułem, po to, żeby miał więcej wyświetleń, wiadomo, YouTube rządzi się swoimi prawami, um, że przy F O M C mogą być bardzo duże zawirowania. F O M C było w środę. Wtorek, środa, osiemnasta, proszę bardzo. E, I na F O M C ogłoszono nam, że, e, stopy procentowe zostają obniżane o aż pięćdziesiąt punktów bazowych, o pół procenta. E, no i od tamtej pory mamy rajd, chociaż rynek to już wyceniał wcześniej, mieliśmy rajd też troszeczkę, e, wcześniej i no, wygląda to całkiem nieźle. I teraz tak, em, cięcie stóp procentowych, mm, no, jest bardzo bullish, chociaż przed tym wydarzeniem były zdania bardzo podzielone, co to może być do tego, jest, było straszenie recesją, inflacją i tak dalej. Em, ja, tak jak pamiętacie, grałem sobie delikatny short z założeniem, jeżeli mi wybije short i rynek zareaguje bullish, no to moje portfolio spot będzie rosło. E, jeżeli short mi zadziała, no to zarobię na, e, shorcie i na dole sobie jeszcze raz dołożę do mojego portfolio spot. Zadziałał pierwszy scenariusz, weszliśmy górą przynajmniej na razie. Jeżeli patrzymy sobie szerzej z perspektywy jednodniowej, e, cały czas znajdujemy się w tym klinie, w którym znajdujemy się od marca, właściwie nie klinie, tylko w tunelu. Em, struktura pod względem średnich kroczących jest, jest wzrostowa tak naprawdę. Tutaj musiałoby dojść do przecięcia, żeby to było spadkowe, w co wątpię, że się wydarzy. Em, co ciekawe, Market Cipher praktycznie za każdym razem, gdy tutaj jest na dole i jest ta kropka zielona, e, wyznacza nam, e, lokalny dołek albo duży, e, dołek. Takie sytuacje mieliśmy, mm, ostatnio, tutaj, tutaj. Taką sytuację mieliśmy w sierpniu przy spadku na poniżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Tak? I taką sytuację mieliśmy również poprzednio, tutaj nawet z dywergencją, więc jeszcze bardziej to zadziałało. Odwrotnie również mieliśmy też tutaj dywergencję. Oczywiście dużo innych indykatorów również coś takiego pokazywało. Ja przykładowo jeszcze wtedy nie używałem Market Ciphera. W tym momencie udało mi się zagrać na spadki, bo była tutaj dywergencja nie tylko na Market Cipherze, ale on tutaj fajnie to też pokazuje, przynajmniej w moim mniemaniu. I teraz, co jest istotne tutaj w tej sytuacji? Z jednej strony jest turbo bullish, bo jeżeli wyjdziemy tutaj tym klinem do góry, no to to jest turbo, turbo bullish i dużo rzeczy na to się składa. Cięcie stóp procentowych, makro, wybory prezydenckie, bardzo dużo rzeczy. Sentyment też już mam wrażenie, że wraca, chociaż to jest trochę przerażające, że tak naprawdę w kilka dni zbudowaliśmy, przeszliśmy z poziomu strachu do poziomu chciwości tak naprawdę. Więc to akurat jest taki czynnik lekko niepokojący, ale myślę, że akurat tutaj jestem pozytywnie nastawiony. Minusem jest to, że tutaj na momentum osiągamy powoli szczyt i może się okazać tak, że za chwilę nam się pojawi czerwona lampka na daily. Oczywiście jedna czerwona lampka to nie znaczy, że jeszcze nie możemy rosnąć, bo tak miało to miejsce w przeszłości. I tutaj zaznaczam, że Market Cipher ma bardzo dużą skuteczność właśnie na, na tych dużych interwałach. czterogodzinowy w górę, daily, tak? I fajnie to, fajnie to przynajmniej dla mnie działało ostatnio. I jeśli właśnie o to chodzi, no to tutaj już dobijamy do tego poziomu. Bywało tak w przeszłości, że po cięciu stóp procentowych najpierw była fala euforii, tak jak mamy teraz, a potem była fala spadku. Może tak się wydarzyć, nie musi. Jeżeli nawet tak, to uważam, że to już będzie praktycznie no, sama końcówka spadków, tak? Jeżeli się to nie wydarzy, no to lecimy do góry. Więc myślę, że w obydwu sytuacjach jest to bardzo pozytywny prognostyk, pozytywna sytuacja. Nie zdziwię się, jeżeli jeszcze tutaj jedna fala gdzieś tam spadku będzie, gdzieś tam, nie wiem, no coś takiego, jeszcze do połowy powiedzmy tutaj tego, tego kanału, żeby tutaj naładować ten oscylator, ale to się nie musi wydarzyć, więc no, na ten moment jestem pozytywnie zaskoczony, no może nie zaskoczony, bo zakładałem dwa scenariusze, jeden z nich się spełnił. Pozytywnie tutaj do tego podchodzę i tym sposobem po analizie Bitcoina przechodzimy do analizy altów. Ok, a więc zacznijmy od króla altcoinów, czyli Ethereum. Niedawno jeszcze mówiłem, też w środę chyba, że tam pojawił się F U D na Ethereum, bo Vitalik śpiewał krypto i ludzie twierdzili, że to jest niepoważna osoba i tak dalej. No ale generalnie Vitalik zawsze taki był, on się wcale nie zmienił, on taki zawsze był i jego śpiewanie o krypto tak naprawdę no nic nie zmieniało. Co ciekawe, od tamtej pory Ethereum odbiło nam się od dołka, robiąc prawie trzysta dolarów tutaj wzrostu.
Mniej więcej tak to, tak to w tym momencie wygląda. Jednakże z perspektywy dziennej, no jeszcze tutaj patrząc na ten wzrost, no to można powiedzieć, że okej, fajnie, coś tam odbiło, ale jeszcze nie czas, żeby się ucieszyć. Tak bym to określił. Do szczytów daleko, nawet do trzech tysięcy jeszcze daleko, zobaczymy, ale myślę, tutaj jestem bardziej pozytywnie nastawiony, nawet po, jeżeli będą turbulencje związane z Bitcoinem, no to i tak tutaj będziemy sobie spokojnie rosnąć w dłuższej perspektywie. Solana, która w ostatnim czasie też pięknie, pięknie tutaj się umiała. Zwróćcie uwagę, że ona tak naprawdę nie złamała tej swojej struktury. Te sto dwadzieścia dolarów zostało utrzymane. No i można powiedzieć, że tutaj nam się utworzył taka, taki trójkąt, który widać gołym okiem, nie? Ta struktura jest utrzymana i teraz tak naprawdę lecimy ku górze tej struktury. Zobaczymy, czy zostanie ona gdzieś tam wybita i polecimy ponad te dwieście dolarów, co według mnie jest wysoce prawdopodobne. Ton, Ton blockchain, czyli blockchain Telegrama, po zatrzymaniu Durowa, po tych wszystkich turbulencjach, Ton był do wzięcia po poniżej pięć dolarów. W tym momencie też bardzo fajnie nam odbił, dobijamy, lecimy tutaj w kierunku szóstki, sześciu dolarów. Myślę, że jeżeli nic się tutaj dziwnego nie wydarzy, no to on bardzo szybko odzyska te sześć dolarów. Mówię, wszystko jest związane teraz z Bitcoinem. Jeżeli Bitcoin będzie miał turbulencję, jeżeli za chwilę będzie jakaś tam korekta, no to wiadomo, że arty, alty też z kole-, z korekcją. Jednakże no, myślę, że to będzie lekkie raczej, takie krótkoterminowe, chociaż wszystko może się wydarzyć. Jednakże Ton dalej, fundamenty się nie zmieniają, bardzo fajnie sobie tutaj radzi i myślę, że Ton jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Za chwilę jeszcze przejdziemy do podsumowania, zanim skończę omawiać alty. Przejdźmy do altów też bardzo fundamentalnie grzanych w tym sezonie, czyli oprócz Tona, który był duży, Ondo. Ondo też bardzo fajnie nam odbiło od dołka. Dołek tutaj można powiedzieć, że ta struktura była tu na poziomie sześćdziesiąt centów, to był taki, taki no, totalny low, którego nie złamaliśmy. Odbiliśmy się tu, no dobra, nawet jak złamaliśmy tam na, na chwilę takim tym weekiem, ok, ale odbiliśmy to bardzo szybko, już jesteśmy na poziomie, można powiedzieć, siedemdziesiąt centów. Z perspektywy takiej dużej, no to jeszcze nie ma się co cieszyć, no bo do A T H mamy drugie tyle, ale no już wygląda to całkiem przyjemnie. Chociaż gdybyśmy się cofnęli tutaj do tej, do tej tutaj, czekajcie, czy ja to uda mi się cofnąć, czy jeżeli byśmy się cofnęli do tej sytuacji, no to też byśmy mogli powiedzieć, że no tutaj już to też wygląda dobrze. W tym momencie mamy analogiczną sytuację i zobaczymy, tylko z niższych poziomów, nie? I zobaczymy, czy my polecimy faktycznie wyżej. Dużo na to wskazuje, ale jeszcze moim zdaniem na spokojnie. I właśnie to jest zaleta spota. Jeżeli masz na spocie, sobie spokojnie obserwujesz, polecimy wyżej, super. Spadniemy niżej, dokupię. To jest właśnie najlepsze w inwestowaniu na spot, w, kupa, w kupowaniu na spot, jeżeli ktoś coś takiego wyznaje.
To jest odróżnienie oczywiście od dźwigni, która jest turbodynamiczna i może szybko właśnie urwać ręce. Z R O. Z R O to jest token, który mocno jest grzany w tym sezonie, mówił o nim Jarząbek. Zapraszam do obejrzenia tego dzisiejszego filmu, chociaż co ciekawe, Jarząbek mówił to u nas na pogaduchach już we wtorek. Można powiedzieć, że rzeczy pokrywały się bardzo mocno z tym filmem, także byliśmy, mieliśmy te informacje chwilę przed. No i generalnie tutaj Z R O, o którym my też mówimy dużo na grupie i nie, ja na YouTubie o tym mówię, jest coinem, który bardzo silnie tutaj reaguje. On też na spadkach bardzo silnie reagował. No, z mojej perspektywy nic się nie zmieniło. Dalej uważam, że to jest dobry projekt, może jeszcze bardziej. Tao. Tutaj też mm, Kamil na to zwrócił uwagę u nas na pogaduchach we wtorek e, i też na swoim filmie, że Tao, to, że jest dobre, no to wiadomo, ale tutaj jest religia. I to jest coś w sumie, co do mnie tak e, może nie tyle, co nie przemawiało, ale nie zwracałem na to uwagi i stwierdziłem, że faktycznie tutaj jest religia od samego początku. E, I to jest projekt, który e, jeszcze tak naprawdę ma duży potencjał gdzieś tam wzrastania. E, ja wiem, że te wyceny czterysta dolarów, nie wiem, pięćset dolarów, tysiąc i tak dalej mogą e, być szokujące dla niektórych, ale prawda jest taka, że tutaj jest mało tokenów. Tutaj jest bardzo mało tokenów i to daje ogromny potencjał wzrostu dla Tao, bo jego jest tyle co Bitcoina, dwadzieścia jeden milionów sztuk, z tego co pamiętam było Tao. Oczywiście ja nie mówię, że on będzie kosztował tyle co Bitcoin, bo tak się nie wydarzy prawdopodobnie, ale ma duży potencjał wzrostu jeszcze, nie? Tym bardziej, że to jest A I, jest to grzane, jakby główna narracja A I, główny token nawet bym powiedział z A I, najbardziej hypowany, więc akurat jeśli chodzi o Tao, no to jest bardzo dobry bet. My na naszej grupie zamkniętej, do której oczywiście już nie można się dostać, Tao też kupywaliśmy bardzo, bardzo nisko i był tam po prostu dobry timing, jeśli chodzi o Tao. Pepe. I tutaj jest ciekawe, bo zwróćcie uwagę, że coś takiego jak Ondo poleciało przykładowo, nawet weźmy sobie ten ruch, ile tu jest? dwadzieścia, dwadzieścia trzy procent, tak? W ciągu powiedzmy trzech dni. Z R O w ciągu osta-, o, Z R O i tak się dobrze miało, ale zwróćmy uwagę, że w ciągu ostatnich tych trzech dni poszło nam powiedzmy tam dwadzieścia procent tak samo. Tao to już w ogóle, nie? Tao odbiło bardzo mocno, też w ciągu powiedzmy ostatnich trzech dni Tao nam poszło trzydzieści cztery aż procent. A ile poszło Pepe? No właśnie, z mojej perspektywy dwadzieścia procent, o wiele mniej. I czyżby to zwiastowało, że rajd na memcoiny się skończył, czy może coś innego? Słuchajcie, moja tutaj konkluzja jest taka, dobrze, że fajnie, cieszę się, że Pepe nie jest tym głównym teraz liderem wzrostów, że jest to Bitcoin, Ether też bardzo fajnie sobie tutaj radzi, Ether bardzo fajnie też wzrósł, e, proszę bardzo, Ethereum dziesięć procent, no ale mówimy o coinie, który jest drugi największy, więc to dziwne by było, jakby on wzrósł trzydzieści, nie?
I te bardziej fundamentalne projekty jak T A O, jak Z R O, nawet jak Ondo wzrosły o wiele więcej niż Pepe. I to jest bardzo fajne, bo sygnalizuje, przynajmniej to dla mnie, że kapitał popłynął teraz w alty te ważniejsze, że tak powiem, te, które więcej wnoszą, te bardziej fundamentalne. Co nie znaczy, że w późniejszej kolejności Pepe również nie poleci gdzieś tam wyżej na księżyc, bo pewnie poleci, ale cieszę się, że w tym momencie widać to gołym okiem, że rosną alty fundamentalne. I jest to bardzo miły prognostyk. Jak sobie spojrzymy szerzej, no praktycznie wszystkie alty, może z małymi wyjątkami, w dzisiejszym dniu odbijają. Oczywiście w poprzednich dniach też odbijały. Tao tutaj no, w moim zestawieniu jest rekordzistą. E, tylko dzisiaj zrobił trzynaście procent, łącznie tam w kilku ostatnich dniach zrobił prawie czterdzieści procent, więc jest bez wątpienia rekordzistą i generalnie wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Em, także okej, chyba tyle. Myślę, że jest to pozytywny nastrój, pozytywny odcinek. Ludzie raczej wolą jak rośnie niż jak spada, pojawiają się też nowe możliwości. E, no właśnie i przejdźmy sobie teraz do e, newsów, omówmy, co na rynku słychać i najważniejsze rzeczy właśnie ze świata kryptowalut. Okej, będzie sporo informacji, trochę się dzieje na rynku. Generalnie zachęcam do czytania naszego bloga. Tutaj też zostało w ciekawy sposób opisane przez Cryptomarine na temat Bera. Bera Chain, on ma trochę negatywne spojrzenie na temat tego projektu, aczkolwiek no tutaj zdania są podzielone. Niektórzy gloryfikują bardzo Bera Chain, a niektórzy wręcz przeciwnie, więc tym bardziej zachęcam. Hackathon dwudziestego września na I C P. Właściwie tutaj to jest tak, że cały event zaczyna się dwudziestego września, a tam zgłoszenia są trzydziestego września. Generalnie zachęcam właśnie też do I C P. Tutaj będzie działo się bardzo dużo. Jest to generalnie bardzo fajny event, bardzo rozbudowany. Jest też możliwość nagród, cztery i pół tysiąca dolarów w nagrodach, więc tym bardziej zachęcam do dołączenia, jeżeli ktoś oczywiście jest deweloperem lub chciałby się tego nauczyć lub chciałby tutaj w tym podziałać. Jest to bez wątpienia jedno z fajniejszych wydarzeń. W ogóle I C P ma bardzo fajne podejście do budowania. Tutaj macie Twitter polskiego hubu I C P, ale jeśli chodzi o sam, samą ideę, no to tutaj jest naprawdę development, development i jeszcze raz development, co jest bardzo, bardzo na plus. Partnerem dzisiejszego odcinka jest giełda TOOBIT. Zachęcam do dołączenia, zachęcam do założenia. Im więcej giełd, tym tych topowych oczywiście, tym w sumie lepiej. E, warto sobie też dywersyfikować swój kapitał, warto posiadać te różne giełdy z tego względu, że z doświadczenia wiem, że zazwyczaj jest tak, że im więcej ich, tym lepiej. Jest na przykład dlatego, że wybrany coin, którego aktu-, który akurat chcesz kupić i chcesz zaoszczędzić na opłatach transakcyjnych, będzie na przykład tylko na giełdzie X czy Y. Dlatego warto je mieć zawczasu. TOOBIT, link oczywiście w opisie tego filmu i możliwość zgarnięcia dodatkowych nagród dla nowych uczestników.
Ok, T A O. Słuchajcie, jak dzisiaj przygotowałem się do tych newsów o T A O, było bardzo, bardzo dużo. Jest to oczywiście powiązane z wzrostami na tym tokenie. Crypto Wizard, który jeszcze niedawno był bardzo hejtowany przez społeczność, dzisiaj znowu jest gloryfikowany i znowu e, mówi nam o T A O, że to jest w ogóle jego największy bug A I. T A O on posiada, e, T A O on tutaj shilluje i T A O jest generalnie tutaj, no T A O jest dobrym projektem, tak? Barry Silbert y, również tutaj podkreśla znaczenie T A O. Generalnie T A O było naprawdę w wielu, wielu miejscach dzisiaj. E, znowu Wizard, tak, mówiący o tym, że BlackRock i Microsoft odpala fundusz e, oparty na sztucznej inteligencji, tak, inwestowanie w sztuczną inteligencję i wartości trzydziestu miliardów dolarów, ogromna kwota i znowu tutaj T A O, tak. Generalnie T A O dzisiaj było autentycznie wszędzie. Z K Sync, e, Z K Sync projekt airdropowany. No ja tutaj nie jestem fanem Z K Sync, e, tak jak często mówię, że jeśli chodzi o airdropy, no to tylko jeden z dziesięciu wypala. E, w sensie takim, że jego token potem po prostu po airdropie odnosi wzrosty. No Z K Sync nie należał do tych projektów, bo on został tutaj airdropowany w okolicy bodajże trzydziestu centów, nie chcę tam skłamać, około załóżmy trzydziestu do czterdziestu centów. E, no jego cena spadła, spadła diametralnie. Jest to na ten moment, uważam, no kiepski chain na tle konkurencji, no chyba że się rozwinie, wiadomo. E, no ale ja osobiście tokena Z K Sync już na ten moment nie posiadam. E, odróżnieniem tutaj od Z K Synca do airdropów, tak, znaczy w kontekście airdropów był na, na przykład Layer Zero, który był tym jednym z dziesięciu, bo jego wartość rośnie. Po airdropie jego wartość wzrosła. Um, ok, tutaj jest bardzo fajny wpis od C C dwa, C C dwa Ventures, tak, na temat właśnie Tona, na temat właśnie tych klikerów. Ja już ostatnio też miałem takie przemyślenia i też na ostatniej debacie u Cashify, e, była mowa o tym, że te klikery na Tonie mogą za jakiś czas zyskać na wartości. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym sądzicie, bo jest to też temat bardzo ciekawy, bardzo kontrowersyjny. Nie każdy uważa, że one zyskają na wartości, bo jest to tak naprawdę no nic, nie? Dogs czy Notcoin, no, no po prostu dla mnie to, to, to już jest w ogóle, no to jest głupota po prostu. Ale dało to zarobić. E, teraz spadło bardzo mocno i pytanie, czy nie będzie druga runda i czy znowu nie da to zarobić, tym bardziej, że Binance, Moonbix, Binance też idzie w kierunku właśnie tych, e, klikerów, tych memecoinów, także jest to no szaleństwo, głupota, ale to nie znaczy, że na szaleństwie i głupocie nie dasz rady zarobić, bo no, tutaj jest różnie. Oczywiście nie zachęcam do inwestowania, bardziej zachęcam do przemyślenia, e, każdy tutaj sam podejmuje decyzję. Pepecoin, tutaj znowu konto, e, też takie trochę shilerskie, ale, e, Pepecoin Based A I, tak, e, to jest również projekt, oczywiście memowy, z-, zwróćcie uwagę, że znowu, o ile memy jeszcze nie rosną, o tyle one się nie kończą, tak, no tych memów cały czas powstaje. E, tutaj już Pepecoin mem oparty o, e, A I, coś w ogóle też, też szalonego. E, pokazuję Wam to, ale szczerze mówiąc nie wiem, jak mam się do tego odnieść. Mem z utility, no okej.
Przejdźmy do dalszych newsów. Ostapowicz. Założyciel BitMEXa przewiduje krach na rynku. Krach na rynku kryptowalut w tym kontekście. Generalnie to jest coś ciekawego. Arthur Hayes ostrzega przed możliwym krachem na rynku po spodziewanej obniżce stóp procentowych przed, przez Fed U S A, która wyniosła pięćdziesiąt punktów bazowych. Hayes uważa, że obniżka stóp procentowych przy rosnącej emisji dolara i zwiększonych wydatkach rządowych to poważny błąd, który może doprowadzić do załamania rynków finansowych. Hayes zwrócił uwagę na rentowność obligacji skarbowych, które są zbliżone do, do zysków z kryptowalut, co zniechęca do inwestowania w ryzykowne aplikacje DeFi, skoro obligacje dają stabilne pięć i pół procent rocznie. No okej, aplikacje DeFi dają podobne zyski i są dużo bardziej ryzykowne, z tym się zgadzam, ale sam rynek kryptowalut daje turbo dużo więcej niż pięć i pół procent rocznie. Pomimo słabych wyników Ethera, Hayes nadal inwestuje w Ethereum, Ethena, Ethena i Pendle, wierząc, że po zmianach makroekonomicznych rynek Ethereum może ponownie zacząć rosnąć. Eee, uważam, że to są dobre bety, z tym się jak najbardziej zgadzam. Um, Okej, no to jest kolejna osoba, która gdzieś tam mówi o tym, że może być krach na rynku właśnie poprzez to, że była obniżka tych stóp procentowych i kilka razy było tak w przeszłości, że był ten krach, tylko że on niech będzie od razu, więc to też e, nie ma co panikować. Na Binance dziś dobiegł końca launchpool projektu C A T I, co wciąż oznacza szansę na zgarnienie tokenów za free. Tutaj daje znać Piotr Ostapowicz. C A T I, no kolejny memecoin. No bez wątpienia jest to hossa memecoinów. Memecoiny są wszędzie, memecoiny kręcą się cały czas wokół nas. To jest w ogóle ciekawe, że Trump uczy, uczy się płacić bitcoinem. Tutaj było chyba, z tego co pamiętam, było zakup burgera czy coś takiego za bitcoina. Ogólnie ta idea była w przeszłości bardzo mocno gdzieś tam rozważana, tak, no że płatności bitcoinem, płatności kryptowalutami, ale moim zdaniem to nigdy się nie wydarzy. Myślę, że moi stali widzowie znają moje zdanie, ale osoby nowe mogą tego nie wiedzieć. Uważam, że to się nigdy nie wydarzy z tego powodu, że bitcoin jest drogi i wolny. Jeżeli za samą transakcję masz zapłacić, nie wiem, pięć dolarów, będziesz kupował bułkę, no to to się nie opłaca. Więc to jest przeżytek. No i tutaj niestety mogą wkroczyć C B D C z magicznym rozwiązaniem, które będą szybkie i tanie, no i oczywiście kontrolowane. Jest, jest taka teoria, że to się może wydarzyć, ale nie musi. Z teoriami różnie bywa. Dodatkowa sprawa, że em, prawda jest taka, że czy my tego potrzebujemy? Czy karty, które są w tym momencie na całym świecie, Visa i Mastercard, nie są wystarczająco szybkie i wygodne, żeby z nich korzystać? E, po co jest w tym momencie Bitcoin? No, dla decentralizacji. Taka była idea, ale ta idea też umarła, bo wiemy, że mamy E T F-y, mamy rządy, mamy bardzo dużą rękę rynku położoną na tym Bitcoinie i ta decentralizacja już raczej nie istnieje w tej formie, która miała być. E, więc z mojego punktu widzenia oczywiście pełni to wartość taką store of value, wartość spekulacyjną, ale jeśli chodzi o utility, no to jestem tutaj turbosceptyczny.
Dzisiaj dostaliśmy informację, że Scroll wchodzi na pre-market. S R C, czyli token Scrolla, ciekawe, że on się akurat ma taki ticker, wchodzi na e, pre-market BitGeta e, i że launch soon. Tak naprawdę tutaj już dostałem kilka pytań, no kiedy ten token może być. To nie musi oznaczać nic. Ten token może się pojawić za jutro, za tydzień, za miesiąc albo za kilka miesięcy. A więc ta informacja nie znaczy nic. Bardziej nas interesuje to, jak będzie wyglądał rynek. Oni też już długo farmią ludzi, bo to oni farmią ludzi pod tego airdropa, a nie ludzie ich. I może być tak, że po prostu wyjdą z tym tokenem w momencie, gdy rynek będzie w dobrej kondycji, czyli tak jak jest teraz. Jeżeli ta kondycja się utrzyma i będziemy wzrastali już jakiś czas, myślę, że pojawi się, pojawi się dużo launchów, dużo launchów projektów i również będzie launch Scrolla, więc wszystko zależy po prostu od rynku. Jeżeli będzie tak, co najmniej tak dobrze jak jest teraz, czeka nas kolejny tutaj airdrop. Zobaczymy, ile będzie warty. To jest bardzo ciekawa informacja od Kaduny, CryptoKaduna. Szanse na recesję maleją i maleją. Kwartał czwarty będzie świetny tutaj dla rynku kryptowalut. Przede wszystkim on mówi, bo w końcu kryp-, Krypto Kaduna. No ale tak, szanse na recesję maleją, było, był straszak tą recesją, był straszak takim no, mega turbo złymi informacjami. Zwróćcie uwagę, że najwięcej złych informacji dostajemy na lato, gdy sentyment rynku jest turbo zły. Tak samo było w tym przypadku i w tym momencie szanse na recesję no, maleją. Już coraz mniej tutaj będzie się mówiło niby o recesji, więc dobra nasza. Instytucje już nie tak agresywnie shortują bitcoina. Futuresy e, po pozycji zostały siedemdziesiąt pięć procent zredukowane w ciągu ostatnich pięciu miesięcy. Jest to bardzo pozytywna informacja dla całego rynku. Ok, i na koniec, jeżeli kogoś interesuje turbo ryzyko i in-, interesuje go kupno memcoinów z turbo ryzykiem, e, z któ-, w których dziewięćdziesiąt dziewięć procent się nie udaje, no to tutaj jest taki projekt Meme Vault, tak, Crypto All Stars. E, jeżeli kogoś interesuje dosłownie gambling, kasyno, coś takiego, może sobie tutaj na to się przyjrzeć. Oczywiście, tak jak mówię, ryzyko jest ogromne, em, i warto samemu podejmować decyzje. Piszą o tym artykuły medialne, takie jak Business Insider. Tutaj w ogóle macie turbo, całą rozpiskę w ogóle jak to działa, jak to funkcjonuje i tak dalej, i tak dalej. Cointelegraph i pewnie jeszcze kilka innych o tym Stars również się rozpisuje. Tylko tak jak przypominam, w całym rynku memecoinów, w całym rynku tej degenki działa to na tej zasadzie, że tylko jeden procent projektów, e, no, przynosi zyski i się udaje. Czy ten projekt będzie w tych jeden procent projektów, sami musicie podjąć decyzję i sami musicie, e, stwierdzić, czy warto ryzykować. Przypominam jeszcze raz o T A O, przypominam jeszcze raz o newsach związanych z I C P. T A O tutaj w tym sezonie nam bardzo mocno zaczyna rządzić i wybijać się na prowadzenie. Być może to, co mówił Jarząbek, że jest tutaj kult i religia, e, no jest coś w tym ewidentnie. Dzięki wszystkim za dzisiejszy odcinek, dzięki wszystkim za poświęcony czas i życzę miłego weekendu. Trzymajcie się i niech hossa będzie z Wami.